Dzień dobry i dobry wieczór i też może szczęść Boże. Witam Was na piątkowym, no ja bynajmniej to czytam z Wami w piątek, natomiast możecie słuchać do innego dnia tygodnia, także w zależności od dnia tygodnia będzie to piękne czytanie, ponieważ już za nie z góry dziękujemy, że ono było dobre, że było owocne i że przyniosło nam piękną przemianę naszej duszy. Zanim zaczniemy, to tak jak zawsze poproszę Was o znalezienie sobie miejsca w odosobnieniu, w zaciszu, by móc sam na sam, w spokoju przeżyć to spotkanie z Bogiem w ciszy serca, w ciszy swojego umysłu, bez chaotycznych myśli, bez zmartwień, bez obaw, ale z takim pełnym zaufaniem, miłością i spokojem. Jeśli masz teraz takie warunki, to myślę, że warto je wykorzystać, a jeśli nie, to po prostu odsłuchać sobie w takiej chwili właśnie, w której jest ten czas. Czas ciszy i otwartości serca. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprosimy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Potem przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzili mu niewidomego i prosili, żeby się go dotknął. On ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzisz?
A gdy ten przejrzał, powiedział: widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy i przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami: tylko do wsi nie wstępuj. Potem Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów: za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał: a wy? Za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr: ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. I wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Jak czujecie te słowa, te wydarzenia, to uzdrowienie, tak? Najpierw jest uzdrowienie niewidomego, potem jest wyznanie Piotra o tym, że on jest Mesjaszem, a potem ten sam Piotr, kiedy jest zapowiedź męki, męki i zmartwychwstania, zostaje nazwany szatanem, jego uczeń. Jak to dzisiaj do was przemawia, was porusza, daje może jakiś drogowskaz.
Może zacznijmy tym, o tym uzdrowieniu w tym fragmencie, w którym po raz kolejny, słuchajcie, po raz kolejny czy, czytamy o tym, że ujął za rękę. To, to wyrażenie ujął za rękę jest tak niezwykłe. I to samo ujęcie za rękę, ono już ma moc uzdrawiającą. Idzie wtedy z tym niewidomym poza wioskę, żeby ludzie nie widzieli spektakularnego zjawiska, poza miasto i tam znów e, kładzie palce na jego oczy. To ostatnio też było o tym samym, tak? O, o, o rękach. Gdzie byście chcieli, żeby Jezus położył na was ręce? Która część waszego ciała, może waszej psychiki, waszej duszy potrzebuje waszym zdaniem uleczenia, uzdrowienia? Wy wiecie, że Jezus jest obok nas cały czas, prawda? Podajcie Mu dłoń. Niech was ujmie za rękę. Niech położy na was swoje dłonie.
Czasami jest tak, że my chcemy być uzdrowieni, uleczeni z tego, co według nas oczywiście, wiadomo, że my myślimy po ludzku, według nas jest niekorzystne, co nam przeszkadza w życiu, co nam utrudnia wręcz funkcjonowanie. No ale Boży plan jest inny, bo Bóg zupełnie inaczej na nas patrzy. On zupełnie inne rzeczy w nas widzi. Teraz my myślimy, że to jest przeszkodą, On myśli, że to jest potrzebne wam do zbawienia. Teraz my prosimy Go, żeby położył na nas ręce, żeby nas uzdrowił. On kładzie na nas te ręce, ale mówi, że to musi zostać, tak musi być i niczego nie pominiemy. Jak na to reagujecie? Jak to przyjmujecie? Jezus mówi prosto w Biblii, że jeżeli nie zgadzamy się na wolę Bożą, na to, co Bóg nam zaplanował, zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Oczywiście on nie mówi, Jezus, tego, że Piotr jest szatanem, tylko że ta myśl nie pochodzi od Boga. I czasami mamy takie myśli po prostu, które nie pochodzą od Boga. To są nasze myśli ludzkie, których powinniśmy się wystrzegać, aby móc pełnić wolę Bożą. Prośmy o to dla siebie i dla innych, żebyśmy potrafili widzieć tak, jak widzi Bóg. Żebyśmy potrafili usłyszeć to, co jest faktycznie od Boga. Żebyśmy umieli rozpoznawać plany ludzkie od Bożych.
Żebyśmy potrafili kroczyć z ufnością Jego śladami, niezachwiani w wierze, pełni oddani, posłuszni i pokorni. Niech On nas prowadzi. Jeśli mamy jakąś taką życiową trudność, prośmy o to chcemy. Oczywiście możesz poprosić o to, co ty chcesz, ale potem dodaj, ale niech nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.